Anna i ja sprawiamy ludziom przyjemność. Gdy znów jesienią szkoła się rozpoczęła, pani powiedziała nam pewnego dnia, że powinniśmy starać się sprawiać zawsze ludziom przyjemność. Nigdy nie powinno się robić nic takiego, co ludzi smuci, mówiła pani. Po południu tego samego dnia siedziałyśmy z Anną na schodach kuchennych i gawędziłyśmy i wówczas postanowiłyśmy, że zaraz zabierzemy się do tego, by sprawiać ludziom przyjemność. Najgorsze jednak było to, że nie bardzo wiedziałyśmy, jak się do tego wziąć. Miałyśmy zacząć od Agdy, naszej służącej. Zeszłyśmy do niej na dół, do kuchni. Szorowała na kolanach podłogę. Nie łaźcie po mokrej podłodze, powiedziała. Agdo, poprosiłam, czy mogłabyś nam powiedzieć, z czego byś się bardzo ucieszyła i my mogłybyśmy ci to zrobić? Tak, gdybyście zechciały wynieść się z kuchni, gdy ja szoruję, to rzeczywiście ucieszyłabym się ogromnie, odparła Agda. Wyszłyśmy więc znowu na dwór. Lecz to przecież nie było wcale mile sprawiać ludziom przyjemność w ten sposób. Pani też wcale tego nie miała na myśli. Mama była w ogrodzie i zrywała jabłka. Podeszłam więc do niej i spytałam: mamusiu, powiedz, co mogłabym zrobić, żebyś była zadowolona? Kiedy ja już jestem zadowolona, powiedziała mama. To było doprawdy okropne. Nie chciałam jednak ustąpić. Ale może mogłabym zrobić coś takiego, żebyś była jeszcze bardziej zadowolona. Nie potrzebujesz robić nic innego, jak nadal być moją małą, grzeczną córeczką, powiedziała mama. Wówczas będę wystarczająco zadowolona. Wróciłam do Anny i powiedziałam jej, że pani w szkole wcale nie ma pojęcia, jak trudno jest znaleźć kogoś, komu można by zrobić przyjemność. Spróbujmy z dziadziusiem, powiedziała Anna. Poszłyśmy więc do dziadziusia. Czy to przyszli moi mali przyjaciele? Spytał dziadziuś. Sprawiliście mi prawdziwą przyjemność. No coś podobnego. To przecież było okropne. Zaledwie zdążyłyśmy przestąpić próg, a dziadziuś już mówi, że sprawiłyśmy mu przyjemność. Wobec tego nie miałyśmy przecież w ogóle nic do roboty. Nie, dziadziusiu, powiedziała Anna, tylko nie mów, że już jesteś zadowolony. My chcemy zrobić coś, żeby ciebie uradować. Musisz nam pomóc wymyślić coś takiego, gdyż pani powiedziała, że powinniśmy sprawiać ludziom przyjemność. Może zechciałybyście przeczytać mi gazetę? Tak, oczywiście, to mogłybyśmy przecież zrobić, lecz robiłyśmy to tak często, że nie było w tym nic nadzwyczajnego. Aż tu nagle Anna powiedziała: ty jesteś taki biedny, dziadziusiu, bo zawsze musisz siedzieć tu na górze w pokoju. Czy nie ucieszyłbyś się, gdybyśmy cię zabrały na spacer? Dziadziuś nie był specjalnie uradowany tym pomysłem, obiecał jednak, że pójdzie z nami na spacer. Poszliśmy więc. Anna i ja szłyśmy z obu boków dziadziusia i prowadziłyśmy go, bo przecież dziadziuś nie widzi, dokąd idzie.
Oprowadzałyśmy go dookoła całego Bullerbyn i rozmawiałyśmy i opowiadałyśmy mu przez całą drogę różne rzeczy. Zaczęło trochę padać i zerwał się wiatr, ale nie zwracałyśmy na to uwagi, bo chciałyśmy za wszelką cenę, żeby dziadziuś był zadowolony. Gdy tak szliśmy, dziadziuś odezwał się nagle. Czy nie myślicie, że teraz już będzie dość? Chciałbym się położyć. Zaprowadziłyśmy więc dziadziusia z powrotem do jego pokoju. Dziadziuś zaraz się rozebrał i położył do łóżka, chociaż to jeszcze nie był wieczór. Anna otuliła go dobrze kołdrą. Dziadziuś wyglądał tak, jak gdyby był trochę zmęczony. Zanim wyszłyśmy, Anna spytała go: Dziadziusiu, powiedz, co było najprzyjemniejsze z całego dzisiejszego dnia? Myślałyśmy, że powie, że spacer był najprzyjemniejszy, lecz dziadziuś powiedział: Najprzyjemniejszą rzeczą w ciągu całego dzisiejszego dnia było to, że mogłem położyć się do mego wygodnego łóżka. Czuję się jakoś dziwnie i w ogóle jestem zmęczony. Później Anna i ja musiałyśmy odrabiać lekcje i tego dnia nie miałyśmy już czasu sprawiać ludziom żadnej przyjemności. Nie byłyśmy też pewne, czy robimy to tak jak trzeba i dlatego postanowiłyśmy spytać panią następnego dnia w szkole, jak właściwie należy to robić. Pani powiedziała, że często bardzo mało do tego potrzeba. Można na przykład zaśpiewać piosenkę komuś, kto jest samotny i chory, albo dać kwiatek temu, kto nigdy nie dostaje kwiatów, albo pomówić przyjaźnie z kimś, kto czuje się onieśmielony i zapomniany. Postanowiłyśmy więc z Anną spróbować znów na nowo. Po południu słyszałam, jak Agda mówiła mamie, że Christine z Zagajnika jest chora. Pobiegłam zaraz do Anny i powiedziałam: pomyśl, jakie mamy szczęście. Christine z Zagajnika jest chora. Chodź, pójdziemy do niej i zaśpiewamy jej coś. Christine ucieszyła się bardzo, gdy nas zobaczyła, ale chyba zdziwiła się, czemu nie przyniosłyśmy jej czegoś w koszyku. Przecież zawsze przynosimy jej pełen koszyk. Pomyślałyśmy sobie jednak, że z pewnością będzie prawdziwie uradowana, gdy zaczniemy śpiewać. Czy pośpiewać ci trochę, Christine? Spytałam. Śpiewać? Spytała Christine zdumiona. Ale dlaczego? Żeby sprawić ci radość, powiedziała Anna. Ach tak, ależ proszę, śpiewajcie sobie, zgodziła się Christine. Wówczas huknęłyśmy burmistrza Muntę, tak, że aż się rozlegało po chatce. Potem zaśpiewałyśmy jakże ostry, surowy dmie północny wiatr. Wszystkie 7 zwrotek. Nie mogłam jednak zauważyć, żeby Christine wyglądała na bardziej uradowaną niż gdy zaczynałyśmy. Dlatego też zaśpiewałyśmy jeszcze Żegnaj mi ojcze i jeszcze kilka piosenek, lecz Christine nie wyglądała na ani odrobinę bardziej zadowoloną. Anna i ja zaczynałyśmy już chrypnąć, lecz nie chciałyśmy skończyć, zanim Christine nie będzie prawdziwie uradowana, nawet gdyby to nas miało kosztować wiele pracy. Miałyśmy właśnie zacząć małą czarną Sarę, gdy Christine wygrzebała się z łóżka i powiedziała: śpiewajcie sobie ile chcecie, ja tylko na chwilkę wyjdę. Wówczas Anna oświadczyła, że nie warto już dłużej próbować, więc powiedziałyśmy Christine do widzenia. Może pójdzie lepiej, gdy damy kwiaty komuś, kto nigdy nie dostaje kwiatów, powiedziała Anna. Wyszłyśmy i zaczęłyśmy się zastanawiać nad tym, komu by tu dać kwiaty. Trzeba było znaleźć kogoś, kto nigdy kwiatów nie dostaje.
Akurat zobaczyłyśmy Oskara. Wchodził właśnie do obory. Dogoniłyśmy go i spytały: Oskarze, czy dostałeś już kiedy kwiaty? Też coś, przecież jeszcze nie umarłem, powiedział Oskar. Biedak widocznie myślał, że kwiaty można dostać tylko na własny pogrzeb. Anna spojrzała na mnie zachwycona. Już znalazłyśmy kogoś, kto nigdy nie dostawał kwiatów. Pobiegłyśmy więc zaraz na łąkę koło zagrody północnej i narwałyśmy wrzosów na bukiet. Był to doprawdy śliczny bukiet i zabrałyśmy go ze sobą do obory. Oskar wywoził właśnie taczkę z nawozem do gnojówki za oborą. Proszę, Oskarze, to są kwiaty dla ciebie, powiedziałyśmy i podały mu bukiet. Oskar myślał z początku, że sobie żartujemy i nie chciał wziąć bukietu, ale powiedziałyśmy, że musi go wziąć i wtedy go wziął. Po chwili, gdy szukałyśmy z Anną królika, który uciekł, przechodziłyśmy koło gnojówki. W gnojówce leżał bukiet Oskara. Coś mi się zdaje, że pani myli się z tym wszystkim, powiedziała Anna. Postanowiłyśmy skończyć ze sprawianiem ludziom przyjemności. Lecz trochę później, po południu, gdy Anna i ja weszłyśmy do naszej kuchni, zobaczyłyśmy, że siedzi tam mężczyzna, który wygląda bardzo nieśmiało. Svensson Stubeneset nazywa się ten mężczyzna. Miał od nas kupić prosiaka, więc Lasse i Bosse pobiegli po tatusia, który orał w polu. Przez ten czas Svensson siedział w kuchni i czekał. Anna wciągnęła mnie do kąta i szepnęła: Czy nie uważasz, że on wygląda na nieśmiałego i zapomnianego? Gdybyśmy tak spróbowały jeszcze raz. Troszkę z nim porozmawiać i dodać mu otuchy, tak jak pani mówiła, wiesz przecież. Postanowiłyśmy to zrobić. Zwykle Anna i ja możemy mówić bez końca, lecz gdy miałyśmy tak rozmawiać, żeby ucieszyć Svenssona, to nie mogłyśmy nic wymyślić. Myślałam i myślałam, aż w końcu powiedziałam: Dzisiaj jest piękna pogoda. Svensson nic nie odpowiedział. Wtedy spróbowałam raz jeszcze. Dzisiaj jest ładna pogoda, powtórzyłam. Potem zrobiło się zupełnie cicho. Po chwili powiedziałam: Wczoraj też była ładna pogoda. A jakże, odpowiedział Svensson. Spojrzałam na Annę, gdyż uważałam, że i ona mogłaby trochę pomóc. Wtedy Anna dorzuciła: Pewno jutro będzie ładna pogoda. A jakże, odpowiedział Svensson. W tej samej chwili tatuś wszedł na podwórze, więc Svensson wstał i wyszedł. Zanim jednak zamknął drzwi, wetknął przez nie głowę, zachichotał i spytał: A jaka pogoda była przedwczoraj? Być może, że jednak trochę go uradowałyśmy, powiedziała potem Anna. Być może, odpowiedziałam, ale teraz już koniec. Nie myślę już sprawiać nikomu przyjemności. A jednak sprawiłam komuś przyjemność i Anna także. Następnego bowiem dnia pani w szkole powiedziała nam, że jedna dziewczynka z naszej klasy, która nazywa się Marta, przez długi czas nie będzie mogła chodzić do szkoły. Zachorowała na taką ciężką chorobę, że będzie musiała leżeć w łóżku przez wiele miesięcy.
Wieczorem, zanim usnęłam, leżałam i myślałam o Marcie i wówczas postanowiłam, że dam jej moją najładniejszą lalkę, Bellę, bo wiedziałam, że Marta nie ma żadnych zabawek. Rano opowiedziałam Annie, że mam zamiar dać Marcie moją lalkę. Wówczas Anna poszła i przyniosła swoją najpiękniejszą książkę z bajkami. Po lekcjach pobiegłyśmy do Marty. Leżała w łóżku i była bardzo blada. Nigdy jeszcze nie widziałam, żeby ktoś się tak ucieszył jak Marta, gdy położyłyśmy jej na kołdrze Bellę i książkę z bajkami. Ojej, jak się cieszyła! Obejmowała Bellę i książkę i wciąż tylko się śmiała i zawołała swoją mamusię, żeby przyszła popatrzeć. A gdy już byłyśmy za drzwiami, powiedziałam do Anny: no, ale zrobiłyśmy jednak komuś przyjemność, chociaż wcale nie myślałyśmy o tym. A Anna zdziwiła się okropnie i powiedziała: rzeczywiście. Następnie zaś dodała: w każdym razie dobrze się stało, że nie zaczęłyśmy Marcie śpiewać, bo mnie wydaje się, że ludzie cieszą się o wiele bardziej, gdy dostają lalki lub książki. Tak, przynajmniej dzieci, powiedziałam.